Dlaczego nie jestem ateistą? No w tym tempie, jak tak się będę snuł, to do jałowej kiczery przejdę przez cały mój światopogląd. Dlaczego nie jestem ateistą? Wyjaśniłem w poprzednim filmie z grubsza, dlaczego nie odpowiada mi taka wizja świata, w której na fundamentalnym poziomie jest Bóg. I tam wyjaśniłem, co przez to pojęcie rozumiem. No to ktoś by mógł powiedzieć, kurczę, ateista. Ateista. Dlaczego nie jestem ateistą? W dużym skrócie tak. No jakie są alternatywy? <laughs> Zawsze się trzeba zastanowić, jakie są alternatywy. I wychodzi mi na to, że jeśli wyjdę od świata, tak i po prostu od świata, to też mi się to wszystko nie styka. Brakuje mi czegoś. Jest kilka takich luk. Jedne większe, inne mniejsze. Więc luk w czym? Okej. Więc człowiek taki jak ja, budzący się na przełomie XXI, XXII, XXI wieku, napotkał na pewnie coś takiego jak nauka, jak opis świata. I z tego wyłania się taki pogląd filozoficzny, który technicznie ja jako filozof nazwałbym redukcjonizmem fizykalistycznym. Już tłumaczę. No, fizykalistyczny albo materialistyczny. Krótko mówiąc, jest to, co opisuje nauka, to, co opisuje fizyka i wszystko inne się do tego redukuje. No, czyli gdybyśmy tak mieli opisać, co jest, będąc redukcjonistą materialistycznym, czy też redukcjonistą fizykalistycznym, to powiedzielibyśmy tak, no to wszystko tutaj, cyk, planety, gwiazdy, pola, dorzućmy do tego wszystko, siły nawet, przestrzeń, a co? Czasoprzestrzeń. No i mamy to. Mamy takie coś zwane światem fizycznym. I wszystko jest w nim. Wszystko, co jest, jest częścią tego czegoś, albo daje się do tego czegoś zredukować. I mi to po prostu się nie zgadza. Jest kilka takich rzeczy, trywialnych, banalnych rzeczy, jak choćby doświadczenie pierwszoosobowe, które mi w ogóle się w to nie wpisują. Z doświadczeniem pierwszoosobowym o tym kiedyś już króciutko mówiłem w jednym z moich filmów z serii Filozuj, ale z różnych względów to jest tak. Ludzie się dzielą, to przeczytałem w jednym mądrym źródle, tylko jestem za głupi, żeby te źródła zapamiętywać. Ludzie się dzielą albo na ludzi, którzy to łapią, albo nie łapią. Albo łapią, że jest coś takiego jak świadomość pierwszoosobowa i to jest coś zupełnie innego niż rzeczy, albo tego nie łapią i uważają, że to się da zredukować do rzeczy, do zjawisk mózgowych. No i właśnie. No i <laughs> long story short, ja jestem w tej pierwszej kategorii. Nie styka mi to. Nie zgadza mi się to po prostu. To jest jedno z takich miejsc, czyli nie wiem, nie mam pojęcia, w jaki sposób to wytłumaczyć, ale coś tutaj mi nie pasuje z tą przeżywaną chwilą pierwszoosobową.
No po prostu, jak słowo daje, nie wygląda mi na to, żeby to się składało z cząstek. No, ani do nich redukowało. I przeszedłem przez te wszystkie funkcjonalizmy, emergentyzmy, komputacyjną teorię umysłu, strukturalistyczną i wszystko inne. Yeah, nie łapię tego. No, to jest jedno takie miejsce. Inne miejsce, matematyka. Kurczę, gdzie w tym wszystkim jest matematyka? Zwłaszcza te struktury, te piękne rzeczy kryjące się tak gdzieś między skrzydełkami matematyki, zbiory Mandelbrota, te wszystkie rzeczy, gdzie to jest? Przecież to jest zakodowane w jakiejś, nie wiem, czystej logice. Przedziwne rzeczy. Świat dalej. Jest taka idea w kosmologii, która się nazywa precyzyjnym dostrojeniem. Ja mam do tego umiarkowaną sympatię, ale w tym kierunku mniej więcej jakby chcę was zaprowadzić. Kiedy ja się przyglądam światu, gdybyście się interesowali, to to jest taka mniej więcej ścieżka, którą opisuję w książce Wszechświat krok po kroku. Tam idę od wielkiego wybuchu do życia. I to jest taka, no taka wielka rzecz, powiedzmy sobie. Nie mówię o książce, <laughs> mówię o tym, o świecie. Wielka przygoda formy. No i ona jest piękna. Ja tam rzucam takie hasełko, że świat jest dziełem sztuki. To jest jedna z moich ulubionych metafor. I to nie znaczy oczywiście, że tam gdzieś mamy malarza trzymającego za pędzel, ale coś tutaj to jest... Tych cząstek to jest po prostu troszkę za mało. Za ciasny jest ten światopogląd cząstek i pól i czasoprzestrzeni, żeby to wszystko pomieścił. Ciężko jest to wyrazić, to co tam się dzieje w tej łepetynie, ale ogólnie rzecz biorąc jest tutaj jeszcze coś do wytłumaczenia. Nie jestem zadowolony. O, nie jestem zadowolony z fizykalizmu. I takich miejsc trochę jest. Świat nie wydaje się sam dobrze sam siebie wytłumaczać. Znaczy <laughs> byłbym ontologicznie, metafizycznie zawiedziony, gdyby się okazało, że ta czasoprzestrzeń z tymi polami kwantowymi to jest wszystko. To bym był zawiedziony światem. Gdyby się tak okazało, że tyle, że to to. No i na bazie tego typu <laughs> ogólnych przeczuć wyrobiło mi się takie przekonanie, że po prostu wiemy za mało na ateizm. Że wiecie, <laughs> jest taki polski serial 40-latek i tam jest technik Maliniak. Technik Maliniak pracuje pod Karwowskim i pewnego dnia na budowę przychodzi inżynier Nowowiejska. Wykształcona inżynier Nowowiejska i Maliniak tłumaczy jej fakty życia. I mówi tak, był taki Był taki księgowy i miał przeliczyć 1 000 000 złotych. No i zaczął i liczy, liczy 100 tysięcy, liczy, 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 liczy 200 tysięcy, liczy, liczy 300 tysięcy, liczy, liczy. No i doliczył do 500 tysięcy i powiedział, jak dotąd się zgodziło, to do końca też się pewnie zgodzi. <laughs> No i tak to u nas jest z planem. <laughs> No więc ja jestem troszeczkę takiego zdania, że ateista to jest taki trochę niecierpliwy księgowy, który tak mówi, no tak, no są te planety, <laughs> są te galaktyki, są te pola, są te cząstki i tak dalej. No ja się właśnie obawiam tego i tak dalej. Mi się wydaje, że tutaj jest dużo, żeby zostać ateistą. Myślę, że wiele z tych dziur trzeba zalepiać po prostu taśmą, tak zwanym krokodylkiem. A ja wolę sobie te lufciki pozostawiać otwarte, niż je zalepiać jakimś tam kitem. I z tego względu nie jestem ateistą. Wiem, że są różne oczywiście poziomy ateizmu. Tak, jest ateizm jakiś silny, słaby. No przecież w poprzednim filmie wyjaśniłem, że nie wierzę w Boga. Nie uważam, żeby istniał Bóg. Natomiast to jest taki ateizm, może powiedziałbym, najsłabszy. Najsłabszy. To jest ateizm dopuszczający, który w związku z tym w zasadzie nie jest ateizmem. No, ale ja się nie chcę kłócić o słowa. Tutaj chodzi o to, żeby sobie gadać o światopoglądzie.